Cześć! Witam Cię w moim kolejnym treningu. Dzisiaj trening Cellulit Stop, czyli mocno skoncentrowany na pracy na udach, biodrach i pośladkach. Do dzisiejszego treningu będziesz potrzebowała dysków. Natomiast jeśli nie masz czegoś takiego, to możesz wykorzystać zwykłe ściereczki, dwie, tak żebyś mogła się ślizgać po płaskiej powierzchni. To co? Zaczynamy! Pracujemy, tylko jeszcze dodam, że pracujemy przez 40 sekund każde ćwiczenie. Stajemy na nasze dyski lub ściereczki. Biodra cofnięte, brzuch napięty, żebra w dół i wykonujemy przejście na boki, kolana zgięte. To ma być powolny ruch. Każde ćwiczenie wykonujemy przez 40 sekund. Uwaga, włączam stoper i startujemy. 40 sekund pracy. Pamiętaj, brzuch napięty, żebra w dół i powolny, dokładny ruch. Na jedną i na drugą stronę. Pamiętaj, żeby nie robić tego ruchu. Stopa tuż pod kolanem. Super. Kolejne ćwiczenie. Odwodzenie jednej nogi. I teraz jedna noga ugięta delikatnie w kolanie, biodra cofnięte i wykonujemy ruch do boku, powrót. Do boku, powrót. Jeden dysk możemy odłożyć i go. Patrzcie, tylko ruch do boku, jedna noga. Kolano w linii kończyny, w osi kończyny albo lekko na zewnątrz i 40 sekund pracy.
Dobrze. I druga strona. Pamiętamy. Noga do boku. Noga do boku. Biodra cofnięte, brzuch napięty, żebra w dół. Uwaga. Lecimy do boku. Super. Następne ćwiczenie to zakroki. Tułów lekko pochylony i wykonujemy hop. Powrót. Brzuch napięty i startujemy. Super. I zmiana nogi. Druga strona. Tułów lekko pochylony, brzuch napięty, żebra w dół. I ponownie. Na drugą stronę. Startujemy.
Super. Bierzemy drugi dysk, przechodzimy do podporu. I teraz przyciągamy jedną nogę, drugą i wracamy. Super, kolejne ćwiczenie, zostajemy w podporze i będziemy robić odwodzenia nóg, czyli lewa, prawa. Uwaga, jesteście gotowe? Gotowi? To startujemy. Uwaga. Uff, super. Jeszcze jedno ćwiczenie w podporze, a mianowicie bieg wspinaczkowy. Hop. I startujemy.
Super. I przechodzimy do podporu tyłem. Na początek kładziemy się na plecy i wykonujemy jedna noga, druga, powrót. Przyciągamy, przyciągamy, prostujemy. Super. Kolejne ćwiczenie. W podporze na boki. Super. I teraz ponownie w tej samej pozycji, tylko wykonamy przyciągnięcie, odepchnięcie. Przyciągamy i pojedynczo odpychamy. Hop, hop. Przyciągnięcie, odepchnięcie.
Super. I teraz uwaga, już bez dysków. Unosimy jedna noga wyprostowana. Hop i unosimy w górę. 40 sekund. Chwila przerwy i druga strona. 40 sekund. To są ostatnie dwa ćwiczenia. Super. Ostatnie ćwiczenie na drugą nogę i kończymy. Uwaga. Noga wyprostowana, brzuch napięty. Pamiętajcie, pośladek w górze napięty i startujemy. Jest! Brawa dla Ciebie za wykonany trening. Super!